Tematem dzisiejszego odcinka jest temat, który zatytułowałem Ja będę dobrym pasterzem. Zapraszam do oglądania. Kolejną księgą w tym cyklu rozważań Księga po księdze jest księga proroka Ezechiela. Jest to też księga prorocka, jest to też księga, która składa się z wielu rozdziałów i jest to też księga, w którym jest bardzo wiele takich symbolicznych elementów czy proroctw, które możemy porównać z symbolami z księgi Daniela lub też z księgi Objawienia Jana, która jest zamieszczona w Nowym Testamencie. Ja nie chciałbym się może zajmować symboliką tej księgi albo głębszym znaczeniem jej duchowym, ale w tej księdze jest też taki bardzo pocieszający dla mnie, a też i myślę, że i dla Was werset, którym chciałbym się podzielić, a jest on związany z tym, że Pan Bóg będzie dobrym pasterzem. W historii Izraela, w tych też wypowiedziach proroka Ezechiela, widzimy, że naród izraelski był często zaniedbany. Kapłani, prorocy, przewódcy popełniali pewne błędy, które przyczyniały się do tego, że byli oni tacy jako naród bezradni, jak owce nie mające pasterza. I to bardzo bolało Pana Boga i dlatego przez proroka Ezechiela napominał wszelką pracę, wszelką duchowe duszpasterstwo, ale także i pocieszał właśnie tymi słowami pełnymi nadziei. Żyjemy w takich czasach, w którym chrześcijaństwo też i rozwija się, powstaje wiele zborów, wiele różnych grup wyznaniowych, czy nawet kościołów domowych. I to nawet jest takie z perspektywy ewangelizacyjnej, jest to też dobre, ale też powstaje wiele też różnych ludzi, nas, chrześcijan, którzy jesteśmy zranieni, którzy spotkaliśmy się z osobami, które nas zraniły, które nas zawiodły i mamy różnego rodzaju obiekcje co do służby, tak mówiąc potocznie, służby, która ma miejsce w Kościele, ale która powinna mieć miejsce w Kościele Jezusa Chrystusa. I możemy być nawet takimi osobami, które nawet dzisiaj, żyjąc w tych czasach lub słuchając tego odcinka, który nagrywam, mają też takie przeżycia związane właśnie z różnego rodzaju błędami innych lub zranieniem i pewne wątpliwości, pewne uwagi, a nawet pewien dystans, który doprowadził ich do tego, że nie są częścią żadnej społeczności, a dla wierzącego człowieka życie społeczności z innymi wierzącymi ma ogromne znaczenie. Chciałbym przytoczyć dzisiaj dla Ciebie i dla siebie taki werset z księgi proroka Ezechiela, który będzie Zapowiedzią tego, co jest w Chrystusie. Tego, co dzisiaj się realizuje w Chrystusie, tego, co możemy otrzymać w Jezusie Chrystusie, jakim jest to pocieszenie, że Jezus Chrystus jest dobrym pasterzem. W Ewangelii Jana w rozdziale 11 Pan Jezus poświęcił na to wiele, wiele czasu, aby powiedzieć, jakim jest pasterzem, jakie ma plany w stosunku do swoich owiec, że jego owce będą bezpieczne, że jego owce będą obfitowały. I w księdze proroka Ezechiela widzimy zapowiedź tego. I czytamy tak. Dokładnie to jest 34 rozdział Księgi proroka Ezechiela. Ja będę może czytał od wiersza 15, 16 werset przeczytam. I mówi Pan Bóg tak. Ja sam będę pasł moje owce i ja sam ułożę ich w ich legowiskach, mówi Wszechmocny Pan. Będę szukał zaginionych, rozproszonych sprowadzę z powrotem, zranione opatrzę, chore wzmocnię, tłustych i mocnych będę strzegł i będę pasł sprawiedliwie. Chwała Bogu. To jest zapowiedź tego, co jest w Jezusie Chrystusie, który jest dobrym pasterzem, który jest wyjątkowym pasterzem. Jeżeli jesteś osobą, która przeżywa taki trudny czas, właśnie związany z tymi chrześcijańskimi przeżyciami, to te słowa proroka Ezechiela niech skierują Twoją uwagę na osobę Jezusa Chrystusa, który jest najlepszym pasterzem i który na pewno Ciebie nie zawiedzie. Ani mnie, ani nikogo innego. Dlatego jeżeli możesz komuś zaufać, jeżeli jesteś osobą zagubioną, jeżeli jesteś osobą zranioną, jeżeli jesteś osobą może, która się czuje chorą, słabą, pewnej niemocy, to chciałbym Ciebie zachęcić, abyś zaufał Jezusowi Chrystusowi. A nawet jeżeli przyjdą w Twoim czasie chwile takie trudne, które sprawią właśnie, że będziesz się czuł taki zraniony, taki niepotrzebny, to chciałbym Ci powiedzieć także, pamiętaj o tych słowach. Zaufaj Jezusowi Chrystusowi. Dlatego, że On powiedział, ja jestem dobrym pasterzem i znam swoje owce i po imieniu je wołam, a one także mnie znają. Niech ta dobra informacja, ta pocieszająca, pełna nadziei prawda o Jezusie Chrystusie będzie myślą przewodnią przez całe Twoje życie, które przyjdzie Ci przejść może w różnych trudnych okolicznościach. Zostańcie z Panem Bogiem.
Subskrybuj nasz kanał. Będziesz na bieżąco z nowymi odcinkami.